Tak wygląda mój poranek. Właśnie dzwoniłam na security w mojej pracy, że mnie nie będzie w pracy. Więc biorę kolejnego dnia sicka. Źle czy dobrze, trzeba po prostu zregenerować siły trochę. Idę zrobić sobie lekarstwo i idę się położyć dalej spać. A ten za mną łazi cały czas. Także działajmy. Gripex, zapraszam. No i kochani, właśnie ze siostrzenicą wybrałam się do sklepu, bo muszę coś ogarnąć na walentynki. W sumie nie myślałam o tym wcześniej, bo nie miałam do tego głowy. Wykąpałam się, dopiero się obudziłam i stwierdziłam, że dobra, idziemy do sklepu. Więc lecimy. Jechaliśmy pod różne sklepy, ale z tą małą gadziną. <laughs> Nie nagrywałam nic, także wybaczcie mi. Zresztą tyle ludzi było, że się wstydziłam, także tak to wygląda. Ale kupiliśmy różne rzeczy, to wam pokażę w domu. Co tam, gadzino? <laughs> Mówiąc wam powiem, że ja nigdy nie lubię obchodzić walentynek. Kocha się przez cały rok i się obchodzi i może nie, że obchodzi, ale takie gesty jak kwiatki, nie kwiatki, czekoladki powinno się kupować zwykłe dni, a nie tylko od święta walentynki. No ale jak już są, to trzeba też gdzieś tam coś przekazać od siebie. Ja nie obchodzę, ale jestem trochę romantyczką, więc gdzieś tam też to zorganizowałam jej malutki prezencik. Bardziej taki geścik od serca. Nie chcę Wam pokazywać co, bo Natalia ogląda każdy filmik, każdego dnia, więc nie chcę jej tutaj wyprzedzać. Ale dzisiaj kupiłam, moi kochani, kliszę do Instaxa, bo będę robić zdjęcia na wyjeździe sobie, jak i Natalii, a raczej razem, żeby to było fajne. Na wyjeździe też nie wiem, co będziemy robić, więc kupiłam też Uno. A Uno nigdy nie miałam takiego, sama sobie nie kupowałam, więc stwierdziłam, że to jest idealny czas na to, żeby sobie kupić właśnie Uno i sobie pograć w Uno.
Kupiłam również dwa serki, bo mam ochotę na serki. <coughs> Także spoko. Kupiłam jeszcze inne takie drobiazgi, o których Wam nie powiem w tym momencie, ale na pewno Wam pochwalę się jutro. A jutro jeszcze będę do końca organizować prezencik, upominek mały dla mojej wybranki życia. Jak to pięknie zabrzmiało. Jak się czuję? Lepiej, cały czas piję lekarstwa, żeby jutro już było lepiej, ale co prawda mam dosłownie chwilę na dworze, byłam na chwilę dosłownie w sklepach i jak wróciłam, musiałam usiąść, bo nie mam siły totalnie. I spałam do godziny 16 i zapewne zaraz dalej pójdę spać i tyle z tego będzie. Wstałam, wykąpałam się i pojechałam do sklepu, żeby ogarnąć to, co musiałam ogarnąć, po czym i tak się położę do spania zaraz i zasnę jak małe dziecko. I nie planuję w ogóle nic innego robić. Jedyne co planuję, to przerobić ewentualnie jeszcze filmik i dodać go. To są moje plany na dzisiejszy wieczór. Choroba w ogóle mi w tym wszystkim nie pomaga, naprawdę. Ale z drugiej strony spoko, bo zrobiłam to. Nie mogę wam pokazywać, co tam jest. Zrobiłam to, co chciałam zrobić, czyli pojechałam do tego sklepu, co prawda do... Denerwuje mnie tylko to, że ja mam zawsze wyrzuty sumienia, że nie idę do pracy. Że nie poszłam do pracy, że olałam pracę dzisiaj. Ale tak jak mówię, jeśli bym się dobrze czuła, to bym poszła do tej pracy. A nie czułam się za dobrze, więc dlatego tak wyszła, jak nie inaczej. Lecę do góry jeszcze dzisiaj, będę się pakować. Zobaczymy, jak to będzie, bo jest późna godzina już. Późna jest, mówiąc wprost, bo mamy już 19. No więc pewnie będę się pakować później trochę, więc nie będę za bardzo wam tego nagrywać. Dobra, słabo się czuję znowu. Super. Lekarstwo. Woda się zagotowała, więc czas zrobić sobie herbatę i Gripexa. Dobra, wezmę zwykłą. Tak więc tak. Herbata. Gripex Hot Max! Pomoże na gorączkę, ból głowy, katar, ból mięśni oraz ból gardła.
Jak to leciało? W razie potrzeby skontaktuj się z lekarzem lub z farmaceutą. Czy coś. Dobra, lekarstwo zrobione. Sobie, że zrobione. I teraz tak, kupiłam sobie dzisiaj hot spicy cheese, więc spróbuję go zaraz. Dobra, spróbujmy, czy jest taki ostry, jakby się miało wydawać. Piekielnie ostry. Oj, bardzo ostry. No. Bardzo dobry. I mega ostry. I sobie zjeść wtedy, dopić sobie winkiem, wiecie o co chodzi. Ale tak sobie, no, na deskę serów. Bo na kanapkę bym go nie położyła, ale na tak sobie dziabnąć. Lubię to. Sobie jeszcze sprawdzę ten serek, tylko go otworzę. Potwór. Brrr. Co prawda kiedyś nie lubiłam takich serów, w ogóle nie lubiłam serów ani topionych, ani pleśniowych, a od jakiegoś czasu mi się to zmieniło. Wiem, że kubki smakowe się zmieniają co 5 lat. I to jest ten czas, kiedy ja je po prostu uwielbiam. No dobra. Jest dobry. No. Nie spodziewałam się, że będzie taki dobry. Ale serio jest dobry. Dobre dwa kupne rzeczy. Nie wiem, ja po prostu ostatnimi czasy jestem serowa. Totalnie serowa dziewczyna. Ale dlaczego, to nie wiem za cholerę. Dobrze, moi kochani, ja piję herbatę, piję lekarstwo i idę się położyć. Bo tak chcę, a Wam życzę miłego wieczoru i do usłyszenia, moi kochani, już jutro, 14 lutego. Jutro dużo biegania, dużo latania po mieście. Przepraszam, miejmy nadzieję, że będę mieć na to siłę, żeby biegać i że mi naprawdę jutro przejdzie i będę mieć siłę na to wszystko, bo na moment obecny chwilę sobie połaziłam i już widzę, że nie mam siły znowu. Dobra, do usłyszenia później, a raczej do jutra. Cześć, mówiła do Was. Miałam się położyć do łóżka, ale położę się w salonie, usiądę sobie w salonie, bo leci Harry Potter. Więc sobie obejrzę.